W imieniu Artur zaczynamy 19 karmiczną na pierwsze 18 lat. Niełatwy układ. Na szczycie siódemka, ale z szesnastki, czyli wibracja podobna do samogłosek w imieniu Wiesława. Też ta sama lekcja. Imię w całości uczy szacunku do rodziny, z której wyszliśmy, taką jaką ona jest, i uczy nas wyboru odpowiedniego partnera. Rozwija bardzo intensywnie duchowość, indywidualność, świadomość, naukowość, wynalazczość. Jednocześnie osoby dysponują energią główną imienia szóstki z 24, a więc odpowiedzialnością, zmysłem dyrektorskim, miłością w sercu, miłowaniem najbliższych, harmonią wewnętrzną, równowagą w pozytywie. Energia szóstki daje wielką moc do tworzenia gospodarstwa, zabezpieczenia tego, co dla rodziny najważniejsze. Jest też w planach doświadczeń tego imienia przeprowadzka z rodziną lub dla rodziny i opieką nad dzieckiem lub osobą starszą. Jest jedna triada artystyczna na końcówce imienia i ona między 36 a 54 rokiem życia przynosi ułatwienia. Taki jest zasób doświadczeń zaplanowanych w tym imieniu.